Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, dwudziestego dziewiątego września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to trójka buław. W tej talii to przeżywanie, doświadczanie. Trójka buław, skoro żywioł ognia, to jesteśmy w stanie wiele z siebie wykrzesać. Jesteśmy w stanie ruszyć i mamy możliwości ruszyć energię. Warto tutaj wykazać się uważnością, przedsiębiorczością, jakby zwracać uwagę na to, co się dzieje. Zawsze dobrze jest mieć trochę, tak to się ładnie mówi, szersze spojrzenie, szerszy kąt widzenia. Wtedy łatwiej nam złapać perspektywę, a w tym przypadku będzie to naprawdę bardzo przydatne, dlatego że będziemy wiedzieć, jakby mieć trochę wizji tego, dokąd chcemy zmierzać, co chcemy robić i w jaki sposób możemy to osiągnąć. Dlatego warto zwracać uwagę na to, jak działamy. Oczywiście, skoro trójeczka, to też współdziałanie, współpraca, przede wszystkim ruch w interesach. Dlatego fajnie, jeżeli możemy przyjrzeć się, jak też możemy się rozwijać w przyszłości. To jest, zbliżamy się do ostatniego kwartału, a w myśl zasady dwunastotygodniowy rok jakby idealnie, ale trzeba do tego się odpowiednio przygotować. Dlatego warto wykorzystać tą ruchliwą, dynamiczną i kreatywną energię trójki buław właśnie po to, żeby wyznaczyć sobie jakieś cele na, na najbliższy kwartał, ale też czy te cele są zgodne z Wami, czy one są zgodne z, z, z naszą wizją, z tak jak chcemy działać, do czego dążymy. To jest trudne, to wcale nie jest takie łatwe, ale rzeczywiście przyjrzyjmy się. I jeszcze raz, jeszcze tylko chciałam dodać, że to wcale nie muszą być jakieś wielkie rzeczy, to mogą być małe projekty, to nie muszą być ogromne sprawy, ale dzięki temu, dzięki takiemu podejściu łatwiej nam będzie ukierunkować nasze działanie. A to jest aktywna, aktywny aspekt żywiołu ognia, więc naprawdę szkoda tego nie wykorzystać. Ale zawsze miejmy na uwadze to, żeby patrzeć troszeczkę dalej, troszeczkę z perspektywy czasu. To będzie dla nas naprawdę y, najlepsza lekcja. My jesteśmy w talii Osho Zen Tarot. Tak wygląda ta trójeczka. Um, dziś będziemy też mieli szansę nawiązywać kontakty. Działajmy z, nawiązujmy je z takim wewnętrznym spokojem, z, bez jakiegoś ciśnienia. I w wyzwaniu w Trójce Buław jest taka energia niezdrowej rywalizacji, która może nas doprowadzić naprawdę do, do ślepego zaułka. I, bo nie spostrzeżemy się i nagle będzie bum, ale wtedy już będzie za późno. Dlatego zwróćmy uwagę, czy przypadkiem nie ulegamy tej tej rywalizacji, która jest naprawdę ślepa czasami i, i niezdrowa. Dlatego zwróćmy uwagę, jak dzisiaj działamy, jak funkcjonujemy, jak komunikujemy się z innymi i jak chcemy współpracować. Nie bójmy się, na przykład jeżeli działamy samodzielnie, nie bójmy się dzisiaj zaprosić kogoś do, do rozmowy chociażby, do dialogu, do burzy mózgów, do czego będziemy chcieli, tak? Naprawdę. Tutaj nie jest może naj, największą zaletą tej karty rozkmina te, tego wszystkiego, a bardziej działanie, ale czasami rozmowa z kimś właśnie naprowadzi nas na właściwy kierunek, tak? Jakby, jakby łatwiej nam będzie wtedy zrozumieć, yy, jakie zadania na przykład stoją przed nami yy, i w, jakby wymagają od nas pełnej, yy, pełnej uwagi. Yy, Albo odpowiedniego przygotowania, bo to też jest taki element, że często zapominamy o tym. Dlatego nie bójmy się. Trójka buław jest taką energią właśnie przedsiębiorczego działania. Owszem, trzeba będzie włożyć w to wysiłek. Owszem, jak już wspomniałam na początku, to nie będzie łatwe, ale właśnie dzięki temu doświadczaniu czy przeżywaniu łatwiej nam będzie zrozumieć. Jakby szczególnie chyba w tej talii jest takie powiedzenie practice what you preach, czyli żeby, żeby robić dokładnie to, o czym się mówi. Wtedy łatwiej będzie właśnie doświadczyć, doś-, czyli przetestować coś organoleptycznie, dopiero wtedy będziemy wiedzieć, czy to funkcjonuje, czy też nie. Ale do tego jest potrzebna ta wizja, która, która przypomina nam, do czego zmierzamy. Także nie bójmy się działać, nie bójmy się współdziałać, bo to jest naprawdę niezła umiejętność, którą można pięknie wykorzystać. I taka jedna mała rzecz, szczególnie w odniesieniu do tej karty w tej talii. Nie wszystko musi się dziać w, jak to się mówi, w fajerwerkach, w świetle dnia, w Jupiterach, tak? Niektóre rzeczy dzieją się po cichu, niektóre rzeczy dzieją się powoli, różne analizy, różne rozkminki w, za, w zamkniętym pokoju, tak? Czyli takie przemyślenia, czyli przygotowanie do tego, jak chcemy działać. To wcale nie muszą być werble, bo tak też działa natura. Natura, kiedy kwitnie, nie robi z tego afery, tak? Po prostu samo w sobie jest piękne. Dlatego właśnie w taki sposób, czyli wynikający z naszego wnętrza, bardzo dobrze będzie się przygotować do tego, wykorzystać właśnie tą energetyczną trójeczkę do tego, żeby zacząć działać, współdziałać, czy w jakiejkolwiek innej formie, ale z pomyślunkiem, z takim planem na przyszłość. I mam nadzieję, że, na się, że nam się to uda. Tym bardziej jeszcze raz tylko zaznaczę, że przed nami ostatni kwartał tego roku i wiele możemy jeszcze zrobić. Naprawdę. Trzymajcie się ciepło. Pa!